Hej, hej kochani, witam Was bardzo, bardzo cieplutko. Mam dzisiaj dwie zdrapeczki takie. Mm. I spróbujemy coś tu wyszarpać, bo trochę tu jest. Nawet milion można wygrać. Zobaczymy, mamy po kolei, to weźmiemy od końca, co by było śmiesznie. Zobaczymy, najpierw tu musimy znaleźć dwa takie same symbole. Oj, mamy korale jakieś i mamy, ojej, klucz. Chciałam powiedzieć, że nie wiem, co to jest. Mamy jacht i mamy tęczę. Mamy limuzynę. Oj, limuzynę, czyli już będzie piątka. Tu mamy motor i palmę. Palma to nam odbije, jak nie będzie nic, ale tu już jest, także tu mamy symbole, które musimy znaleźć poniżej. Mamy sztabki, mamy portfel, mamy skrzynię i stadion. Nie, to rubin. Ja to mówię stadion, bo to jak stadion wygląda. No i szukamy, mamy, jak znajdziemy tutaj dany symbol, to mamy tutaj przypisaną kwotę, a tu jeszcze możemy sobie pomnożyć. I zobaczymy, mamy garnek, którego nie mamy. Mamy funciaka, mamy nugeta, mamy zegarek, rulon, klucz. A klucz to tu był. <coughs> Przepraszam, ja jeszcze harczę, no ale co zrobić? Mamy obrączki, mamy V I P a, safe, bank, no pasuje. Mamy drzewko i mamy banknoty, czyli tutaj nic nie mamy. Zobaczymy sobie na końcu, dobra? Podejrzewam, że już w tej drugiej to nic nie będzie, ale nóż widelec spróbować można, nie? Mamy klaps i znowu klucz w tym samym miejscu. Mamy żeton, mamy motor, samolot, tęczę i mamy znowu limuzynę i a, tam były dwie limuzyny. No to szukamy tutaj szczęścia. Szukamy banku. O, tam były banknoty.
I mamy skrzynię. Tam też była skrzynia i koronę. Moglibyśmy znaleźć jeden z tych symboli podwojonych, a mamy zegar. Znowu stadion. Nugget, tak samo. Obrączki, obrączki to tam były, właśnie. Mamy bank. Jest bank. Ha, jest wygrana. Dwie po kolei, widzieliście? Taki numer. Ale super. Czyli się zwróciło. Mamy drzewko. Może jeszcze się coś trafi, ale wątpię. Rulon. Mamy złoto, sztabki. Mamy ametyst. Mamy klucz. I, i safe. Kurczę. Dobra, zaczniemy od tej, bo tu może się coś uda pomnożyć. Limuzyna co nam dała? Zobaczymy od tyłka strony piątkę. Czyli ta już się zwróciła. Super, bardzo się cieszę. Sama kupowałam, chciałam zauważyć. Co myśmy tutaj wygrali? Bank. W banku mamy też piątkę, też piątkę. A pomnożymy ją. Guzik, nie pomnożymy. Ale i tak bardzo fajnie. Szybko dzisiaj, bo tak akurat wyszło. Mamy dwie po kolei i dwie wygrane. Tu mamy piątkę i pod limuzynami mamy też piątkę. Super, bardzo mi się podobało, że się zwróciło. Fajnie, to na, na tyle na dzisiaj. I zobaczymy się następnym razem. Ok, bądźcie zdrowi wszyscy. Miłego dnia. Pa!